O, patrz, tupie. Złości się nie ruszy. Już kolorów jak dobrały.
Ten jak leży.
Mhm. One się wymieniają, pewnie się ogrzewają nawzajem też.
Mm.
I tak pszczoły też. Te z zewnątrz wchodzą do wewnątrz, a te z wewnątrz do zewnątrz i się ogrzewają nawzajem.
Mhm.
Jaki jaśniutki.
<laughs>
Nic nie ruszamy, nic, Nelka. Dobra, zakryj, bo ona tam tupie to.
Śpimy.
I fajne, ale wszystkie się ruszają.
Tak.
Tam przy ściance, tam coś przyduszony, nie widać go.
Dobra.
Ten co leży, te ząbki mu widać.
No. <clears throat> Tak, tak, tak. Ten jednak chce wychodzić już. O, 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 o.
O, o. O, o.
Idę.
Explorer. A, wszystkie się ruszają.
Tak. Tak się przyciąga ten ciemny.
No, łapki wystawił. Widzisz tego ciemnego?
No już zakrywamy już.